Witamy w kolejnym odcinku Sudeckiej Ostoi, a dzisiaj będzie troszeczkę program od kuchni. Zaprosiliśmy Jakuba Wolskiego w nasze okolice i dzięki też, jak to się mówi, chęci zaangażowania miejscowej szkoły, regionalnej szkoły turystycznej w Polanicy, która zajmuje się kształceniem młodzieży na stanowiska i hotelarskie, i jak to się mówi, obsługi kuchennej, kucharskiej, mistrzów kuchni i tym podobne. Także mamy do obrobienia, czy oprawienia, czy do zdegustowania dzika. Dzik jest słusznych rozmiarów. Będziemy troszeczkę trąbić, będziemy dużo rozmawiać, będziemy, słuchajcie, jak to się mówi, dużo będzie techniki. Dużo będzie pokazane, jak Jakub rozbiera tego dzika, w jakich częściach, jak mu to idzie, jak idzie mu sprawnie, jak idzie mu sprawnie, jak robią to zawodowcy. Także zapraszamy na dalszą część programu i trzymajcie kciuki.
Dziś na warsztatach w Regionalnej Szkole Turystycznej w Polanicy Zdrój będę przygotowywał genialne dania z polskiej dziczyzny. Na rozkładzie dzik i z niego właśnie dzisiaj powstaną dania. Będzie przepyszny burger z dzika z majonezem jałowcowym, konfiturą z czerwonej cebuli z wiśniami oraz mini pulpecik na sosie jałowcowym, który będzie biżuteryjną przekąską idealną na bufet finger foodowy. Ale zanim to wszystko się zacznie, to najpierw wspólnie z młodzieżą rozbierzemy tuszę dzika na elementy gastronomiczne. Zapraszam Państwa pysznie na warsztaty kulinarne z dziką kuchnią. Darz bór, tak jest, moi drodzy. Przywitaliśmy się z Wami po myśliwsku sygnałem łowieckim, który jest jednym z istotnych elementów naszej całej kultury, bo i muzyka, i kulinaria to jest rzecz, przez którą jesteśmy rozpoznawalni przez setki kolejnych lat i przez kolejne pokolenia.
My jako w ogóle Polacy mamy bardzo bogatą historię kulinarną i kuchnia staropolska oparta była o dziczyznę, ale za tym za chwilę ja Wam przedstawię moich dwóch kolegów, którzy o sobie opowiedzą kilka słów, jak się nazywają, co robią, skąd są i dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy.
Ja nazywam się Mariusz Weiss, ja jestem tutaj z tych okolic. Tu jest mój kolega Łukasz Świeboda. My jesteśmy tutaj z koła miejscowego Polanica Zdrój. Głuszec. No jest Głuszec Polanica Zdrój. No i chcieliśmy tutaj Kubę zaprosić tutaj do nas, w nasze okolice, Sudet. I zaprosiliśmy go i tutaj przedstawiamy i proponujemy stosowanie dziczyzny w kuchni. W kuchni. I tutaj jesteśmy w szkole regionalnej, turystycznej i chcielibyśmy zarazić tą młodzież tutaj przede wszystkim skąd się, jak się mięso rozbiera, jak tutaj się oprawia te mięso, jak się stosuje w kuchni i tutaj dlatego też jesteśmy. Jest to jedno z pierwszych spotkań, dlatego że my tutaj mamy dzika, tak? Ale jeszcze mamy jeszcze inne w okolicy.
Sporo dziczyzny jeszcze przed nami, jeśli tylko zapalicie się do tego i będziecie mieli ochotę, to słuchajcie, poza zwierzem grubym, czyli dzikiem, czekać nas będzie jeszcze zwierzyna płowa, czyli sarna, daniel, jeleń, które będą występowały w dwóch płciach i smak też ma ogromną różnicę pomiędzy tymi płciami w przypadku tych gatunków. Mamy do dyspozycji jeszcze muflona, który tutaj występuje na tym terenie i to jest też fenomenalne mięso. Możemy też pochwalić się pysznymi daniami z pióra, czyli z bażanta, z perliczki, z kaczki, na którą jeszcze można polować, z gęsi, które na okolicznych zbiornikach pojawiają się dość licznie i to jest właśnie ten sezon, kiedy one naprawdę świetnie smakują, no ale dzisiaj opowieść kulinarna będzie o dziku. Dziczyzna, moi drodzy, to ostatni bastion zdrowego mięsa, który macie do dyspozycji w swojej pracy, dlatego że jako jedyny gatunek, a zwłaszcza te dziki pochodzące stąd, bo w zależności od tego, gdzie ten zwierz bytuje, to też i dieta tego zwierza będzie się różniła. Bo jeśli będzie mieszkał na wielkim areale kukurydzy, to nie będzie wyłaził z tej kukurydzy w ogóle i smak tego mięsa nie będzie się wiele różnił od tego mięsa wieprzowego, które jest hodowane, dlatego że ono nadal będzie jadło modyfikowaną kukurydzę, a tego chcemy omijać. Dlatego dzisiaj mamy piękną sztukę sudeckiego dzika, który na pewno po zapachu mięsa jestem przekonany, że jadł żołędzie i grzyby, bo to czuć w tym mięsie. I ta dzika zwierzyna tym, co je, potem nasiąka. Dlatego na przykład w sarnie mogą niektórzy doszukiwać się takiego posmaku albo zapachu delikatnie metalicznego. Z czym to jest spowodowane? Sarna ma bardzo selektywną dietę, ma kilkanaście rodzajów ziół, którymi się żywi, a przez to, że żywi się tą dużą ilością ziół, potem też oddaje to w swoim smaku w mięsie.
No ale wracamy do dzika, moi drodzy. No, przede wszystkim, jeśli chodzi o dziczyznę, taki krótki wykład będzie, potem Wam pokażę, opowiem Wam, co się będzie działo. Ja się nazywam Kuba Wolski, wołają na mnie w kręgu myśliwych Dziki Szef. Jestem rozpoznawalny przez swojego food trucka, który od 14 lat serwuje na wszystkich dużych imprezach łowieckich i nie tylko dziczyznę, bo to był pierwszy food truck na całym świecie, który zaczął serwować dzikie burgery. Miałem przyjemność w zeszłym roku poznać kolegów z koła łowieckiego Kamieniec Ząbkowicki, czyli bardzo niedaleko miejscowość Was, i tam zorganizować warsztaty kulinarne. A potem, no nie powiem, że miałem przyjemność, miałem ogromną satysfakcję niestety, móc pomóc w sytuacji awaryjnej i tak naprawdę wspólnie z kolegami i koleżankami, Dianami i kolegami myśliwymi być tutaj na miejscu w chwili, kiedy się wydarzyła wielka tragedia w postaci powodzi. Koniec o mnie, czas na dzika. Zdrowy fast food. Tak można powiedzieć o dzikim burgerze, dlatego że to po pierwsze food, który bardzo fast biega po lesie, więc jakby nie było, jest to fast food. Po drugie, dziczyzna nie ma cholesterolu, dziczyzna ma trzykrotnie większą zawartość białka niż każdy inny rodzaj mięsa, więc tak naprawdę jeśli w swojej diecie wybieracie dobre produkty, to absolutnie musicie włączyć do niej dziczyznę, dlatego że zjadając 100 gram mięsa zwierząt dziko żyjących, przyjmujecie tą samą wartość białka, co w 300 gramach na przykład drobiu czy wieprzowiny. Ale czego nie przyjmujecie, nie zjadacie, dla kolegów, którzy ćwiczą na siłowni, bardzo istotna informacja, prawda? Można zjeść więcej białka, zjadając podobną wartość gramaturowo przewidzianą dla mięsa innego niż zwierzęta dziko żyjące. Co jeszcze bardzo istotne w przypadku dziczyzny, to fakt, że jest to mięso, które pochodzi z odnawialnych źródeł. Tu nie potrzeba człowieka, który musi przyjść i oporządzić to zwierzę w chlewni albo w kurniku. Tutaj nie potrzeba ekstra wody, nie potrzeba ekstra światła, nie potrzeba ekstra energii, żeby ogrzać tą chlewnię czy ten kurnik. Tutaj wszystko dzieje się w naturze, w zgodzie, w rytmie, który tworzy święty Hubert i smak, który powstaje w pięknej, szumiącej kniei od wschodu do zachodu słońca. Więc jakby nasza zwierzyna ogląda wschód i zachód słońca. Prośna maciora, tak dla porównania, na przykład mieszka w klatce metr na metr, przez całe życie ogląda światło takiej jarzeniówki, nigdy w życiu nie wychodzi na zewnątrz, bo nie jest obawa o to, żeby się nie poobijała. Karmi się modyfikowaną kukurydzą, no i generalnie ma marne życie, marnie ginie i potem z tego mamy marne jedzenie. Dlatego wybierajcie rozsądnie, wybierajcie selektywnie swoje produkty. No i przede wszystkim też starajcie się potem w swoim zawodzie wykorzystywać to mięso z dziczyzny z kilku prostych powodów. Po pierwsze dlatego, że Jest to mięso, które jest traktowane jako mięso szlachetne. Po drugie, jest to mięso, na którym wasz procent ze sprzedaży tego dania będzie zdecydowanie większy, więc będziecie mogli sobie za to danie zażądać więcej pieniędzy w swojej restauracji albo w restauracji, w której będziecie pracowali. A po drugie, wy już będziecie wykształceni, jak przygotować tą dziczyznę, więc będziecie mieli łatwość. Czy kiedykolwiek na zajęciach w szkole mieliście rozbiór tuszy? Czy ktoś z Was już w ogóle kiedyś widział tuszę na żywo? Brawo. A dzieciaki? Młodzież, przepraszam, no już nie dzieciaki. Jak? Janek? Janek, rozbierałeś kiedyś?
Może nie tyle rozbierałem, co widziałem, jak wujek.
Jak wujek rozbierał. No i okej. A co to było? Wieprzowina?
Wołowina.
Wołowina. No to słuchajcie, to już jest kawał sztuki, trzeba się trochę napracować i spocić przy rozbiorze takiej sztuki. Nie ma co się oszukiwać. My myśliwi jesteśmy hodowcami dziko żyjącej zwierzyny. To my myśliwi pilnujemy tego, żeby ta dziko żyjąca zwierzyna tworzyła jak najmniejsze, czyniła jak najmniejsze szkody w uprawach rolnych i w uprawach leśnych, bo jakby nie było, dziko żyjące zwierzęta, poza tym, że potrafią wejść i zbuchtować pole kukurydzy, to my myśliwi we własnym prywatnym czasie, za własne prywatne pieniądze, własnymi prywatnymi samochodami, słuchajcie, dojeżdżamy w te łowiska i przygotowujemy na przykład, rozsypujemy albo sadzimy pasy zaporowe, grodzimy gospodarzom ich tereny uprawowe. To my myśliwi w sezonie jesienno-zimowym budujemy lizawki, kupujemy sól na paletach, która nie kosztuje 20 zł, chyba że za sztukę, i rozwozimy je w prywatnym czasie prywatnymi samochodami za prywatne pieniądze w łowisko. I powiem Wam szczerze, że otrzymując, zbierając informacje ze świata, jak słuchacie różnych telewizji albo mediów społecznościowych, czytacie posty różnych osób, to zawsze pamiętajcie, że zdrowy rozsądek to jest podstawa logicznego myślenia i wyciągajcie własne wnioski, a nie dajcie sobie narzucić zdania kogoś, kto Wam powie, że tak jest i koniec, kropka, nie warto się nad tym zastanawiać. <clears throat> Oceniając myśliwych, zawsze starajcie się zgłębić temat i dopatrzeć tego, znaczy rozsądnie i obiektywnie spojrzeć na to, co oni robią. Bo przyznam Wam szczerze, że poluję od lat 6, współpracuję z myśliwymi od lat 20, od 16 lat gotuję największe imprezy łowieckie w Polsce i bardzo dużo czasu spędzam w lesie, bo po prostu lubię kocham swoją pasję. Mam je dwie, czyli polowanie i gotowanie. One się świetnie łączą, bo dzięki temu, że poluję, to mam świadomość tego, co gotuję. I jak wiele istotnych elementów od momentu pozyskania tuszy do jej finalnego włożenia w bułkę ma znaczenie, jeśli chodzi o smak potem i wpływ na ten smak. Starajcie się po prostu rozsądnie o tym myśleć i mieć otwartą głowę. Tylko o to Was poproszę.
Bo wyobraźcie sobie, że <clears throat> nigdy nie spotkałem żadnego ekologa, który by przyszedł, pomógł nam zdjąć tą lizawkę, tą sól z paki naszego pick-upa, żeby założyć ją na lizawkę. I rzadko też mi się, znaczy może nie, no nigdy nie spotkałem ekologa, który by nam przyniósł worek kukurydzy, żebyśmy mogli podsypać bażantom na jesień i zimę. Ekologia i obcowanie z przyrodą polega na tym, żeby się zrobić sobie termos kawy, iść do lasu i popatrzeć na tym, jak wygląda bytowanie tej zwierzyny, bo polowanie, moi drodzy, to nie strzelanie. Polowanie to praca w łowisku, obserwacja tego łowiska, obserwacja, jak bytuje ta zwierzyna. Nie wiem, jak dla moich kolegów czy koleżanek myśliwych, co jest kwintesencją polowania. Dla mnie kwintesencją polowania jest majowa łąka, która się budzi o 3:45 do życia. Mgła schodzi z drzewa na tą łąkę, zaczyna pachnieć wszędzie ziołami, odgłosy budzącej się do życia zwierzyny wchodzącej w łowisko i trzaskające gdzieś tam powoli gałązki zaczynają budzić nasze wszystkie zmysły, a my siedzimy z tym termosem kawy, obserwujemy i słuchamy i wszystkimi bodźcami odbieramy to łowisko do nas. I jeśli potrzebujecie takiego bufora w swoim życiu i szukacie takiego swojego spokoju, jak czasami was coś przytłoczy, to zawsze warto iść na wycieczkę do lasu. Pooglądać, powąchać ten las, pozbierać grzyby, popatrzeć na dziki, sarny, jelenie, muflony i inne rzeczy, a potem wyciągnąć wnioski. Koniec PR-u, koniec polityki, zajmujemy się gotowaniem teraz. Ja, wybaczcie, musiałem przemycić trochę swojej drugiej pasji w postaci łowiectwa, no bo gdyby nie to łowiectwo, to nie byłoby tego gotowania. Domyślacie się, co to może być?
Do kości przewozu?
Do czego?
Do kości?
Do jakiej kości?
Żeberek?
Do żeberek, bardzo dobrze. A jednak tu już widać. Jak można, słuchajcie, wytrybować żebro z tej tuszy? No bo chcielibyśmy pozyskać piękny boczek, albo na przykład chcielibyśmy sobie zrobić roladę, która będzie roladą ze schabu razem z boczkiem, czyli musimy wyciąć cały schab. W przypadku świni byłby schab. W przypadku zwierząt dziko żyjących nie ma schabu, tylko jest comber. My myśliwi mamy swoją gwarę i tak na przykład na nogi dzika nie mówimy nogi, tylko mówimy biegi. Na kark dzika, tą część górną, na której jest w przypadku odyńca taki grzebień, że się tak wyrażę, mówimy chyb. A w przypadku podziału gastronomicznego dolna część tylnej szynki to jest gicz. Ta część tego mięśnia, który jest od zewnętrznej strony tuszy, biegnący od tylnej szynki do przedniej łopatki. O Jezu, postaram się pokazać Wam, ale musielibyście zajść mnie od tyłu. To jest mięsień, który się znajduje z tyłu na grzbiecie, o tak to określę. To jest właśnie rzeczony comber, o którym Wam opowiadam, czyli ten mięsień tutaj, od tylnej szynki do przedniej łopatki. To jest comber i to jest mięsień, który Czasami pospolicie wszyscy mówią polędwica. No nie. Comber rośnie od zewnętrznej części tuszy, polędwica rośnie od wewnętrznej części tuszy i to jest ten krótki, najbardziej szlachetny mięsień w całej tuszy. I on biegnie od pachwiny do tylnej części żeber. Tak naprawdę jakbyście się bardzo dobrze postarali, to nie musicie używać noża, tylko wprawnym ruchem ręki możecie sobie tą polędwicę, wkładając palce w same żebra, bo musicie podebrać sobie ten mięsień od strony żebra, jesteście w stanie wyjąć tą polędwicę w całości z tuszy. No ale to nie jest tak to jest tak po myśliwskiemu, ale nie po rzeźnemu. Gdybyście chcieli przygotować, może ja tutaj do Was będę odkładał już gotowe elementy. Gdybyście chcieli przygotować sobie tą polędwicę, to musicie znaleźć po pierwsze kręgosłup, po drugie, trybując mięso, zawsze pamiętajcie o tym, żeby nie ciąć mięsa, a podcinać to mięso pod kością, odwijając ten mięsień zawsze od siebie, żeby on Wam się... Przygotujemy sobie dwa dania, przygotujemy sobie burgera i przygotujemy sobie taką formę finger fooda, czyli monoporcję biżuteryjną, taką przekąskę na bufet. Jeśli chodzi o burgera, no to miejsce, rodzaj cięcia tego mięsa ma ogromne znaczenie, dlatego że tak to zostało stworzone i to we wszystkich rodzajach zwierzyny, czy to w przypadku wołowiny, wieprzowiny, czy też dziczyzny i naszego dzika, że idealna proporcja mięsa do tłuszczu, który jest bardzo istotny w przypadku burgera i generalnie bardzo istotny w przypadku innych dań, bo to tłuszcz jest nośnikiem smaku w każdej potrawie, wiecie o tym. W przypadku burgera ten tłuszcz pełni też drugą istotną rolę, to znaczy tworzy spoiwo, czyli to mięso po ugrillowaniu nie będzie nam się rozpadało, nie pokruszy się. Nie zrobicie na przykład pysznego burgera z samego jelenia, dlatego że jeleń jest mięsem, które nie będzie miało w ogóle okrywy tłuszczowej, więc nie będzie miało co się wymieszać w tym mięsie i nie będzie tego naszego spoiwa. Idealna proporcja tłuszczu do mięsa znajduje się w karku, moi drodzy. I z tej karkówki przygotujemy sobie dzisiaj burgery. Kark znajduje się, no wiecie gdzie się znajduje, za tylną częścią naszego łba, który sobie wyobrażacie, ale którego nie widzicie. Ja Wam wykroję kawałek tego karku, żeby Wam go pokazać. Natomiast Jeśli byśmy chcieli bardzo dobrze to zrobić, to najłatwiej byłoby nam rozbierać tą tuszę, słuchajcie, na wisząco, bo wtedy moglibyśmy sobie zdjąć całą tą karkówkę z tuszy dookoła tego karku. Natomiast ja potrzebuję jeszcze drugą część karku do tego, żeby pokazać drugiej grupie. Tak wygląda element, z którego najlepiej zrobić burgera, pulpety, mielone. Świetny element też do tego, żeby przygotować z niego gulasz. Chociaż na gulasz, moim osobistym zdaniem, najlepsze części mięsa to są części giczy, dlatego że tutaj występuje dużo przerostów glejowych, a te przerosty glejowe po długiej obróbce termicznej zaczynają się pięknie rozmiękczać i pięknie oklejają i nasz język, tworząc naprawdę fenomenalny smak. Karkówka. Następnie mamy przednie łopatki. Te przednie łopatki jeszcze z przodu swojej części mają część, która się nazywa podgardle i to jest część, która będzie świetna na gulasz też, bardzo dobrze się nada. Jeśli byśmy chcieli przygotować sobie roladę ze schabu razem z boczkiem albo przygotować sobie boczek, no to fajnie jest wytrybować dobrze kości od żeber. Chyba że macie ochotę zrobić sobie żebra, wtedy wycinacie mięso od części combra aż po dolną część podbrzusza, czyli po boczek, i wtedy macie piękne żebro do tego, żeby najpierw je obgotować. Jeśli chcecie zrobić dobre, kruche, soczyste żeberka, to najpierw je obgotowujecie, a potem możecie je wrzucić na grilla, posmarować marynatą albo miodem i skarmelizować i wtedy będziecie mieli chrupiące, a zarazem miękkie, smaczne żebra. Jak to zrobić szybko? Bo wszystko jest fajne w momencie, kiedy mamy jedną tuszę, to wtedy możemy się bawić nożykiem i te żeberka też sobie otrybujecie nożykiem. Natomiast jak musicie zrobić tych tuszy 20, to wtedy warto mieć takie urządzenie sprytne, które nazywa się nóż do żeber i bardzo łatwo i szybko można sobie te żebra otrybować. Kto jest chętny, kto odważny? Zapraszam serdecznie. Chodź. Podnosiłeś rękę, bo podawałeś menu, czy chciałeś się zgłosić? Nie, nie, nie. Jak masz na imię? Janek, super. Janek, działaj, chłopie. Ja ci wszystko opowiem, wszystko pokażę, chyba że już używałeś noża do żeberek i wiesz, o co chodzi. Nie bardzo tłumaczę. Po pierwsze, pracując na tuszy, czy pracując z jakimikolwiek nożami, pamiętajcie o tym, żeby mieć stabilną postawę, żeby wam ta tusza nie jeździła, więc podłóżcie sobie pod nią deskę najlepiej jakąś. Pod tą deskę podłóżcie mokrą szmatkę albo zwinięty ręcznik z wodą, już cię nie ugryzie. Sprawdzasz, czy jest rozmrożony? Okej. Więc jedna ręka stabilnie na kręgosłup, druga ręka stabilnie na żebro. Jak już sobie podetniecie od strony kręgosłupa tą kość żebrową, bo musicie gdzieś ten nóż wsadzić, żeby go potem pociągnąć do trybowania, to w tym momencie się zapieracie, jednym wprawnym ruchem ciągniecie w taki sposób, żebyście nie uderzyli się w brzuch, czyli stajecie sobie delikatnie na boku i wyciągacie tą rękę do tyłu, tak jakbyś był na siłowni i ćwiczyłbyś.
Mocno, mocno, wprawnie, a tą ręką sobie odpychasz tuszę, żeby się nie... No i bardzo ładnie. Udało się? Prawie się udało się. Rżnij do końca. Bardzo dobrze. Nie wyrzucamy kości.
Nie, nie, nie.
Dlaczego?
Bo można z niej zrobić bardzo fajną zupę?
Bardzo dobrze. Można z nich zrobić zupę, można z nich zrobić cudowną bazę. Słuchajcie, do zupy sosów, która się nazywa? Bardzo dobrze, demiglas. Bardzo dobrze. Pokażę, o co chodzi. Nie wyciągaj tej kości od siebie, tylko tak jakbyś chciał tym nożem wykroić to. O. Bach. No jakby nie było, słuchajcie, to jest ciężka fizyczna praca, to gotowanie. I przechodzimy do kolejnego stanowiska, czyli już podzieliliśmy nasze mięso. Następnie w maszynce do mięsa zmieliliśmy sobie nasz kark z dzika. No i uformowaliśmy sobie kotlety z tego dzika. Tak one wyglądają. Gramatura oczywiście zależy od tego, jakie macie bułeczki. Natomiast jeśli mamy zrobić takiego klasycznego burgera, którego możecie kupić sobie w food trucku albo w lokalu jakimś gastronomicznym, to proponuję, żeby ta naważka mięsa była między 150 a 200 gram. Pamiętamy o tym, że burgera musimy ugrillować do stopnia mocno wysmażonego, także nie może być średnio wysmażony. Co potrzebujemy do tego, żeby przygotować dobrego burgera? Przyprawy nie, mięso potrzebujemy. Żeby przygotować dobrego burgera, musimy mieć dobrego burgera najpierw. Także mamy mięso już gotowe. Odwieczne pytanie, co to jest?
Nie, to nie jest tymianek w ogóle nawet.
Nie.
Nie,
Czosnek niedźwiedzi jest zielony. Zaraz Wam pokażę. To jest czosnek niedźwiedzi. A to jest rzecz, która jest bardzo charakterystyczna w swoim zapachu. Rośnie na krzewach. Podpowiem. Nie. Rozmaryn rośnie na krzaku. Nie goździki.
nie, gościk nie.
Nie. No. Bardzo, bardzo, słuchajcie, bardzo dobrze. To jest jałowiec, moi drodzy. Zmielony jałowiec. Jałowiec ma kilka bardzo istotnych funkcji. Oprócz tego, że jest cudowną, aromatyczną przyprawą, to jałowiec ułatwia trawienie. Z jałowcem jak z zielem angielskim. Nie wolno przesadzić. Jak przesadzicie z jałowcem albo przesadzicie z zielem angielskim do rosołu, to zrobicie gorzkie danie. A nie chcemy, żeby nasze danie było gorzkie.
Nie, tak jak Wam powiedziałem. Mięso już mieliśmy posolone, ale nie było doprawione jeszcze pieprzem. Jak już obrócicie to mięso na drugą stronę, wtedy możecie doprawić je pieprzem, ponieważ ten pieprz już nie będzie miał kontaktu z płytą grillową. Ładny zapach? Pasuje, nie? Robimy się głodni już powoli. To bardzo dobrze, bo zaraz będziemy mieli, zaraz będą burgery do dyspozycji. Następnie czosnek niedźwiedzi na mięso. No i rzecz, która będzie świetnie pasowała do naszego burgera, czyli konfitura z czerwonej cebuli z wiśnią. Jak ją przygotować? Zeszklić czerwoną cebulę, dodać wiśnię, odparować sok, dodać połowę proporcji cukru w stosunku do reszty zawartości. Czyli jak mamy kilo cebuli, kilo wiśni, to musimy dać ile cukru? Nie, kilo wiśni, kilo cukru, razem 2 kilo, a musimy dać połowę całego, czyli kilogram cukru. Wszystko razem zgotować do momentu, aż zacznie nam to delikatnie gęstnieć, cebula będzie miękka i wtedy mamy piękną, cudowną dodatek do naszego burgera. Szykujemy sobie nasze mise en place do tego, żeby wydać naszego burgera. Możecie oczywiście użyć miodu, zarówno do karmelizowania cebuli, tej czerwonej na naszą konfiturę. Będziemy potrzebowali bułek, będziemy potrzebowali sosu, będziemy potrzebowali do burgera jeszcze ogórka, będziemy potrzebowali konfiturę, sałatę i pomidora. W momencie, jak macie to mięso zrobione na 80% wysmażenia, czyli jeszcze ono chwilę potrzebuje, ale macie do wydania 20 burgerów na raz, no to mamy jeszcze takie urządzenie w kuchni, które się nazywa piec konwekcyjny. I jeśli chcemy je zrobić na raz dla wszystkich, to po odłożeniu nie możemy tego mięsa skończyć na płycie grillowej albo patelni, tylko ono musi być prawie zrobione, po to, żebyśmy mogli je wrzucić jeszcze do pieca, żeby wyszły wszystkie kotlety tak samo usmażone w tym samym czasie.
Połowa warsztatów za nami. Pierwsza grupa już zajada się pysznymi burgerami i pulpecikami z dzika na sosie jałowcowym. No, dzieci są fenomenalne, chłoną wiedzę, mają niesamowitą pasję do gotowania, także bardzo się cieszę i dziękuję za zaproszenie Kamilowi i Komisji Promocji Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Łowieckiego w Wałbrzychu. To był świetna decyzja. Mariusz z Wildcasta. Dzięki, stary, za to zaproszenie, naprawdę piękna tusza, którą dostarczyłeś dzisiaj na warsztaty i myślę, że ogromne zadowolenie i satysfakcja wszystkich przybyłych dzieci. Za mną młodzież pałaszuje już przepyszne burgery z dzika, a za chwilę czekają na nich jeszcze pulpeciki na sosie jałowcowym. Mam nadzieję, że wszystko będzie smakowało, zaraz ich o to zapytamy, a ja serdecznie dziękuję za zaproszenie i zapraszam Państwa do oglądania kanału Sudecka Ostoja. Smakowało? Bardzo! No, polska dziczyzna to bardzo prosta odpowiedź. Zawsze musi smakować.